Witam, dzisiaj mamy Zelmera AQUAWELT. Odkurzacz piorący. Pokażę Wam, jak się rozbiera. Tutaj trzeba te, te klapki pościągać. W te otwory tu po bokach. Najlepiej płaskim śrubokrętem. Tutaj trzeba te zaczepy odciągnąć do przodu, żeby się to otworzyło. Wyciągamy te elementy. I teraz pchamy to do przodu, znaczy w głąb tam. O, i odeszło jedno. Z drugiej to samo. Tu też przesunąć ten, tą dźwignię. O, żeby się otworzyło. I tak samo, analogicznie. Filtry powyciągamy. I tutaj tak samo. Jedno, drugie, jedno, drugie. I drugie ściągnięte. Teraz tutaj mamy śrubki. Tu. Tu jest jedna. Tam jest druga. I po drugiej stronie też dwie. I praktycznie góra nam powinna odejść. O to to chodzi. Tu powyciągamy tylko tą zawartość. O, to. Pojemnik. Pojemnik na wodę. No i odkręcamy. Oczywiście jakimś dłuższym krzyżakiem. Ja mam taki z dwadzieścia centymetrów. Jedna śrubka, z drugiej druga. W drugą stronę tak samo. Tu są te śruby.
Jak nie będzie dostępu, to trzeba przesunąć tą dźwignię. I tutaj mamy śrubę. Tutaj o. Jedna. I druga jest chyba pod tym, pod tym zabezpieczeniem. To wykręcamy tą śrubkę, ściągamy to zabezpieczenie. Tutaj trzeba kombinerkami to ścisnąć. O, i wszystko nam wchodzi. I tu jest druga śrubka pod spodem. Tutaj. Widać ją, nie? Czyli cztery śrubki mamy do odkręcenia tej góry. No i teraz praktycznie powinno nam to odejść. Chyba że gdzieś jeszcze przeoczyłem, ale wydaje mi się, że to wszystko. Tak, tu nam odchodzi. Tu nam odchodzi. Tu jeszcze coś trzyma. Powinno to nam zejść. Jeszcze tu gdzieś trzyma coś. Tu jeszcze może być śruba. Nie, tu nic nie ma. No to powinno nam teoretycznie zejść. Ta cała góra. Jeszcze tak jakby gdzieś trzymało.
O. I to właśnie jest tak na zatrzaskach. I ściągamy. Tu jeszcze dobrze jest rozebrać to, ten wlot powietrza, bo tam będziemy mieli dostęp do tych złączy. To wyciągamy. Ok. Trzeba uważać na te uszczelki, żeby one tu były. No właśnie, one lubią spaść, jak się to ściąga. Drugiej nie widzę. Druga gdzieś mi wpadła tam do środka. Tutaj zobaczcie. Jest dojście do przewodu. Do tego tu. To musimy odpiąć tą kostkę. Też bierzemy to w szybczyki. Zaciskamy ten otwór. O, i proszę. Kabelek wypięty. Tam jest drugi. Też go wypinamy. I praktycznie góra powinna nam cała odejść. Oprócz tych wężyków. Te wężyki to praktycznie same schodzą. Tu jeszcze tylko opaskę z wężyka zdejmujemy. I wężyk nam schodzi. O, i górę mamy zdjętą. No i teraz tu mamy silnik w tej kopulce na czterech śrubach. Tak, a pod silnikiem jest pompka. I przeważnie pompki siadają, dlatego pompkę będziemy regenerować albo wymieniać na nową. Taka to cała filozofia. Jeszcze muszę ten, tą uszczelkę poszukać. Gdzie ona tam jest? Tu jest, o. Tu mamy. Zakładamy od razu, póki pamiętamy, żeby później nie było, że gdzieś tam lewe powietrze ciągnie.
Dobra, to możemy wypiąć. Kabel rozwiniemy trochę. Już zawczasu, żeby można było podłączyć i sprawdzić. Teraz tak, żeby, żeby to nam wszystko tu ładnie grało, to wyciągniemy te przewody. Albo odpiąć po prostu całkiem od tego, albo wypiąć. Ale myślę, że lepiej byłoby wypiąć z tych prowadnic, z tych uchwytów. O, i to już mamy na wierzchu. Silnik cztery śruby. Raz. Te kabelki możemy już tu poluzować. Trzy. I czwarta. Nie mogę wyjąć, ale rozbieramy to. Cztery. Chociaż niepotrzebnie to rozbierałem, ale to nic. Silnik jest jeszcze w dobrym stanie. Wyciągamy silnik. Jeszcze on gdzieś tam trzyma. Tu jeszcze trzyma. Czyli te śrubki jeszcze musimy odkręcić tą, bo tu jest ten pojemnik na filtr. I to by trzeba było. Tu jedno koło. Ściągamy. O tak.
I tu pod kołem mamy jeszcze jedną śrubę. I to pewnie to trzymało. I teraz powinno nam to wyjść. O właśnie, tak. Tu jest trochę taki problem z tym wyciąganiem, ale trzeba trochę wykombinować. O, trochę siły użyć. Wychodzi nam całość. Tu mamy pompkę. I proszę, silnik i pompka na wierzchu. Odpinamy przewody od pompki. I ściągamy pompę. O, cyk. I cyk. Pompa na wierzchu. Silnik też. Także teraz zamawiamy pompę. sto pięćdziesiąt złotych znalazłem na Allegro. Nie na Allegro, tylko na jakiejś tam stronie. A G D coś. No i to wszystko.